Antczak i Pawlenka o Zabrzu.
Królu złoty, czy ty widzisz, co się w naszym Zabrzu wyrabia? Bo ja mam wrażenie, że kapitan Żbik przeżywa drugą młodość. I nie jako sternik miasta, ale jako admin, moderator, strażnik kosmosu, facebookowego kosmosu oczywiście. Taki kapitan cyfrowych mórz, który zamiast steru trzyma w ręce przycisk ukryj post.
Widzę, widzę, panie redaktorze, i muszę przyznać, że takiego zwrotu akcji dawno tu nie było. Kapitan przeistoczył się w admirała, nie, admirałka, a raczej adminka z temperamentem.
Normalnie jakbym słyszał, kapitanie, pełna naprzód, a on zamiast do sterowania miastem wrócił do sterowania grupą Dzieje się w Zabrzu.
To może zacznijmy od początku i przypomnijmy, że administratorem chyba teraz już największej grupy na Facebooku Dzieje się w Zabrzu jest, a przynajmniej był, Kamil Żbikowski. No chyba dalej jest po tym, jak został prezydentem. Przez lata mój portal w Zabrzu mógł tam publikować, jak Pan Bóg przykazał, bez cenzury, bez zatwierdzania, bez nerwowych wdechów któregoś z adminów, dopóki nie pojawiła się tam ankieta o pierwszych stu dniach prezydenta Żbikowskiego.
No właśnie, ankieta, która wyssała całą atmosferę z pokoju kapitana. A wyniki były takie, że trudno je oprawić w ramkę. sześćdziesiąt procent źle oceniło pierwsze miesiące kapitana Żbika. czternaście procent dobrze lub bardzo dobrze. dwadzieścia sześć procent nie ma zdania, ale uznało to za krótki czas do oceny. Słowem, nie jest to wynik, który wiesza się na ścianie w gabinecie.
I wtedy stało się coś pięknego. Ankieta, cyk, znikła. Jakby ktoś stwierdził, nie ma ankiety, nie ma problemu.
A chwilę później drugi cyk. Antczak traci swobodę publikacji. Każdy jego post z fanpage'u w Zabrzu musi przejść przez sito moderacji. Jakby kapitan zamontował tam czujnik stopnia krytyczności wobec władzy.
I żeby było śmieszniej, twoje posty, panie Pawlenka, wiszą tam, zdaje się, od dawna jak pranie, które ktoś zapomniał zdjąć. Najpierw oczekuje na zatwierdzenie, potem odrzucono, a czasem w ogóle wchodzą w czarną dziurę administrowania.
No cóż, coś o tym wiem. Można by rzec, że na tej grupie mamy już tryb kapitan moderacji sezon pierwszy. Ukryj post, ukryj komentarz, zatrzymaj publikację, odrzuć, odrzuć, odrzuć. Ale przechodzimy do sprawy numer dwa, bo oprócz grupy kapitan prowadzi swój prywatny w teorii profil o nazwie Kamil Żbikowski, prezydent miasta Zabrze, i wrzuca tam treści urzędowe, komunikaty, zdjęcia z wydarzeń, wszystko jakby z oficjalnej strony miasta.
I wtedy wchodzi radny Sebastian Dziembowski, cały na biało, podczas sesji Rady Miasta i mówi: Panie prezydencie, proszę odblokować mieszkankę Zabrza. Ona chce mieć dostęp do publicznych treści.
Na co kapitan odpowiada, muszę to zweryfikować. A radny, nie tracąc zimnej krwi, to ja panu wyślę instrukcję, pomogę.
Panie redaktorze, to była scena jak z usterki. Oczywiście w wersji samorządowej. Kto by pomyślał, że w dwudziestym pierwszym wieku radny będzie uczył prezydenta, jak odblokować użytkownika na Facebooku.
Ale najlepsze jest to, że mieszkanka, jak podkreślał radny, nikogo nie obrażała, nie bluzgała, nie hejtowała. Prowadzi po prostu swoją grupę na Facebooku murem za normalnym Zabrzem. I to już wystarczyło, żeby kapitan użył magicznego przycisku blok.
No cóż, kapitan może usuwać posty, może ukrywać ankiety, może nawet blokować mieszkańców, ale nie ukryje jednego – opinii ludzi.
A opinie mają to do siebie, że rozchodzą się szybciej niż komunikaty urzędu. I nawet algorytm Facebooka, biedak, wzdycha ciężko, widząc tę kreatywność moderacyjną.
Dlatego mamy jedną serdeczną radę. Kapitanie, zanim kolejny komentarz wyleci w niebyt, zanim kolejna ankieta zniknie jak pieniądze z komunii Kamilka, zanim kolejny mieszkaniec trafi do facebookowego czyśćca lub na zawsze w otchłań niebytu i zostanie zablokowany, spróbuj pan przyjąć krytykę, jak na kapitana przystało, z godnością.
Trudne sprawy podobno są domeną dowódców, a jeśli nadal będzie problem ze znalezieniem opcji odblokuj użytkownika, radny Dziembowski ma instrukcję. Darmową, w P D F-ie, żeby była jasność. Ponoć nawet w kolorze.
A my, a my będziemy patrzeć, będziemy pytać, będziemy ankietować, komentować i sondować z mikrofonem i kamerą na zabrzańskich ulicach. Czy to się kapitanowi podoba, czy nie.
Ament.